Mrs.
Pani Nordberg, chyba uda się uratować rękę pani męża.
Nordberg, I think we can save your husband's arm.
Gdzie mamy ją odesłać?
Where would you like it sent?
Oh, Frank, I'm so glad you came.
Frank, tak się cieszę, że przyjechałeś.
Well, that's good to see you. I came as soon as I heard.
Miło mi cię widzieć, Wilmo. Przyjechałem natychmiast.
You bet. Where's Nordberg?
Gdzie Nordberg?
He's right here.
Tutaj.
Right. Nordberg. Me.
To ja, Frank, twój kumpel.
Frank, you better.
Pod łóżkiem jest przełącznik.
Nordberg. It's me, Frank.
To ja, Frank. Kto ci to zrobił?
Now, who did this to you?
Kocham cię. Ja też cię kocham, stary.
I love you too, Nordberg.
Kim oni byli?
Who were they?
Statek. Łódź.
That's right, Nordberg.
Tak jest, stary.
Boat.
Kiedy wydobrzejesz, pojedziemy na żagle.
Now, when you're better, we'll go sailing again. On a boat. We'll take a cruise just like last year.
Jak w zeszłym roku. Narkotyki.
Hey, nurse.
Siostro, szybko zastrzyk.
Quick, give this man some drugs. Quick, can't you see he's in pain?
Facet bardzo cierpi.
Give him a shot, quickly.
Prędzej. Nie. Heroina.
Heroin, Frank.
To nie będzie takie proste.
Nordberg, that's going to be a tall order.
Musisz mi dać kilka dni.
You're going to have to give me a couple of days on that one.
<laughs> Oh, my poor Nordberg.
Mój biedny Nordberg był takim dobrym człowiekiem.
Oh, he was such a good man, Frank. He never wanted to hurt anyone.
Nigdy nikogo nie skrzywdził.
Who would do such a thing?
Kto mógł mu to zrobić?
Oh, it's hard to tell.
Trudno powiedzieć.
Be a roving gang of thugs, a blackmailer, an angry husband, a gay lover.
Banda zbirów, szantażysta, rozsierdzony mąż, kochanek pedał. Frank, opanuj się.
Frank, get a hold of yourself.
Good cop.
Dobry glina bezsensownie zabity przez tchórzliwych bandziorów.
Needlessly cut down and ambushed by some cowardly hoodlum.
There's no way for a man to die.
Człowiek nie powinien tak umierać.
Yeah, you're right, Ed.
Racja, Ed.
A parachute.
Gdy spadochron się nie otworzy, to jest dopiero śmierć.
That's the way to die. Getting caught in the gears of a combine.
Wpaść w tryby kombajnu albo stracić jaja w zębach laponki.
Having your nuts bit off by a Laplander. That's the way I want to go.
Tak ja chciałbym zginąć.
Oh, Frank. Oh, this is terrible.
To straszne.
Don't you worry, Wilma.
Nie martw się, Wilmo, twój mąż wydobrzeje.
Your husband is going to be all right.
Bądź spokojna.
Don't you worry about anything.
Bądź dobrej myśli. Nie dopuszczaj do siebie wątpliwości.
Just think positive. Never let a doubt enter your mind.
He's right, Wilma, but I wouldn't wait until the last minute to fill out those organ donor cards.
Dobrze mówi, ale nie czekałbym z podpisaniem zgody na pobranie organów.
What I'm trying to say is that, Wilma, as soon as Nordberg is better, he's welcome back to the police squad.
Gdy tylko Nordberg wydobrzeje, powitamy go w Wydziale Specjalnym z otwartymi ramionami.
Unless he's a drooling vegetable.
Chyba że zamieni się w zaślinione warzywo, ale to oczywiste.
But I think that's only common sense.
Wilma, can you think of any reason that Nordberg was at the waterfront last night?
Czy wiesz, dlaczego Nordberg wybrał się wczoraj do portu?
No.
Nie. Ale znalazłam to w szufladzie.
But I found this at home in a drawer.
Photograph.
Fotografia.
I love you.
Kocham cię.
Out of Caracas.
Z Caracas.
A Panamanian ship.
Statek panamski.
Frank, when Nordberg said, I love you, he was telling you the name of the ship.
Gdy Nordberg powiedział kocham cię, chodziło mu o nazwę statku.
I realize that.
Rozumiem to.
Now,
Teraz.
We better check this out.
Sprawdźmy to.
I want every available man on this.
Daj mi, kogo tylko możesz.
I can't spare anybody, Frank.
Nie mam kogo, Frank.
You know we're in charge of security for Queen Elizabeth's visit.
Przecież wiesz, że powierzono nam ochronę królowej Elżbiety.
I'm short-handed already.
Brak mi ludzi.
Wilma, I promise you, whatever scum did this, not one man on this force will rest for 1 minute until he's behind bars.
Wilmo, przyrzekam ci, że nie spoczniemy, póki ten drań nie trafi za kratki.
Now let's grab a bite to eat.
Chodźmy coś przekąsić.
Yeah, come on, Wilma.